Otrzymaliśmy zgłoszenie o osobach poszkodowanych na drodze Kopernika w Słupcy.
Do wypadku doszło dziś po godzinie jedenastej. Małżeństwo w wieku około siedemdziesięciu lat wracało z mszy świętej. Tuż obok kościoła na przejściu dla pieszych kobieta i mężczyzna zostali potrąceni przez jadące od strony centrum miasta B M W. Natychmiast na pomoc wezwano pogotowie. Mężczyzna karetką został przewieziony do słupeckiego szpitala. Kobietę śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego przetransportował do szpitala w Poznaniu. Kierowca B M W został zatrzymany przez policję do wyjaśnienia sprawy. Jak nieoficjalnie się dowiedzieliśmy, całe zdarzenie zostało nagrane przez kamerę umieszczoną w samochodzie, który jechał z naprzeciwka. Policjanci zabezpieczyli już nagranie. O szczegółowych ustaleniach dotyczących wypadku poinformujemy w najbliższym wydaniu Kuriera Słupeckiego.